Szczęść Boże, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jestem w lesie. Jest piękna okazja, jestem w takim lesie, gdzie nie ma ludzi. Jestem razem z moją mamą, mam chwilkę odpoczynku, ale też w tym lesie chcę pomyśleć o Was. Mam nadzieję, że wszystkim Wam podobał się film albo książka, którą mieliście przeczytać. Jeśli ktoś tego jeszcze nie zrobił, to serdecznie o to proszę. Szkoła Uczuć albo książka Jesienna Miłość Nicholasa Sparksa. Właśnie Szkoła Uczuć została nakręcona na jej podstawie. I w tamtym temacie lekcji chciałem, żebyście przyglądając się głównym bohaterom, zobaczyli, na czym polega poznanie drugiego człowieka. Zakochanie, miłość i rola poznania. I też z drugiej strony, jak bardzo, kiedy poznajemy prawdę o drugim człowieku, my sami się zmieniamy i my sami nagle odkrywamy prawdę o nas samych. Też dobrze to rozumiecie i widzicie na podstawie choćby tego filmu i książki, że poznanie kogoś wymaga wysiłku. I wcale ono się nie odbywa wtedy, kiedy nam jest super, kiedy nam jest wygodnie, kiedy się dobrze czujemy. Ale im trudniej jest, tym bardziej my sami odkrywamy nas, siebie, jak się zachowujemy, ale też drugą osobę. Że też widzicie, że w zakochaniu, które rozgrywa się bardzo mocno w sferze też takiej fizycznej, emocjonalnej, krokiem do miłości jest moja decyzja, ale też za takie oddanie czegoś z siebie, że jeszcze zakochanie do miłości jeszcze jest długa droga. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten film. Zalinkuję jeszcze piosenkę, którą bardzo lubię. W książce jest więcej motywów religijnych i myślę, że warto też krótką tą książkę przeczytać. Ona ma sto dwadzieścia stron, więc to nie jest dużo. Chciałbym, żeby kolejnym waszym tematem było powołanie do kapłaństwa. Też Wam wrzucę drugi filmik, Rybacy ludzi, zrealizowany przez episkopat w Stanach Zjednoczonych i chciałbym, żebyście zobaczyli rolę, zadanie, funkcję księdza, ale też właśnie na początku drogę powołania, czyli co się stało, że w sercu młodego mężczyzny zrodził się pomysł, miłość, zakochanie, fascynacja do tego, żeby odłożyć założenie rodziny, a oddać się Panu Jezusowi, po to, żeby Pan Jezus przez tego mężczyznę innych doprowadzał do zbawienia. Serdecznie Was pozdrawiam i życzę dobrego dnia. Szczęść Boże!